Yeah, what's up, my brothers? Dzisiaj sobie zagram w Fortnite'a. Nie rankedy, bo się tak wkurzyłem, że mi się nie chce, więc so, peace.
Czemu my na te robaki jakieś lecimy?
Miałeś.
Co?
A to jest po prostu medalion tutaj jest. Zabijesz... Trzeba pozabijać kilka tych punktów, gdzie są robaki.
A dobrzy ludzie? Dobrzy ludzie są teraz na battlu zwykłym?
Nie wiem.
Ja Sentinelą.
A ja mam rewolwer, więc nice.
I fioletowego Pema.
Kto już?
Co to jest za duży robak jakiś? Dead.
No.
Co to jest za duży robak?
<clears throat> Chodź tu do mnie, stary. Stary, o kurde, jak mi laguje kamera. Ej, stary, chcesz rewolwer?
Ej, fioletowy sentinel. <gasps> Ej, bo
Chcesz rewolwer?
miałem fioletowego sentinela.
Nice.
I fioletowego Pema. Możesz mi dać ammo do Pema.
Nie mam.
Jakbyś miał.
Jakbyś miał słowo klucz. Chodź do mnie, stary. Chodź. Kurde, ona już jest? Walsy splesze.
Slay the Queen.
Ale ja nie mam karabinu. Ej, to jest epicka skrzynka. Hono tu.
Chodź, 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 chodź.
Masz karabin? Masz karabin albo jakiegoś SMK?
O, otworzyłem skrzynkę jakąś. O nie, jakie gówno dropnęło. Nie wiem nawet, co tu robi.
Kurde, typ, typ! Pomóż!
Gdzie ty jesteś?
Tu, w domku. Kurde, robak na mnie zrzucił to swoje gówno. Pomóż. Plecy. Balenciaga. Ej, ludzie już grają tą Balenciagą. Ja nie mogę. SMK, SMK, dawaj go. Najlepszy SMK powrócił. Ale sezonowo...
Jaki?
Ten. Sezonowo ten... Karabin, hammer, hammer, hammer.
Damn.
Stary hammer jest. Mam hammera. Wiesz, co to jest hammer?
Wiem, wiem, wiem.
A teraz są boksy z rangami. Chyba wiesz, czy ty nie grałeś.
Dobiją!
Bij tą, to będzie mniej robaków.
Ej, co jest? To jest mega OP! Ty, to jest mega OP ten jakiś kałach, chłopie. Nie wiem, czy jakiś plazma, chłopie, z tego środkowego.
Przytrzymaj to. O kurde, ty ma minigana, pomóż, pomóż. Ty ma minigana.
Co jest?
On nas rozwali, jakby my go szybko nie zabijemy.
A gdzie on jest?
Tu. On ogarnia.
Krak? Kraka ma. Ej, plecy! Plecy, 100. 100 plecy.
Skąd?
Plecy 100 dostał jak coś. Ten 108 dostał. Strollowałem trochę.
A! Czekaj. Ty coś miałeś ważnego?
Nie, nic nie miałem takiego.
Czekaj, koronka jak zwykle musi lecieć.
Możesz rocnąć, zrezować mnie i możemy się wkleić tam. A, jest medalion do wzięcia.
Nie, zabija jeszcze.
Aha.
Tutaj jest van. A w tym sezonie da się fajnie rotować. Widzisz, jak ja spierdzieliłem?
I typ nie wie, gdzie jest.
Jest też dużo rotacji. Ej, nie, trochę strollowałem, bo ja go nie widziałem. Nie.
Nie no, nie ma problemu.
Tak dawno nie grałem w Fortnite, ja nie wiem, co się dzieje.
Żartujesz se. Żartujesz se, że on tu jest.
No.
To jest typ?
No. Nic nie było.
Jakby co to? Były kroki. Miałem. Jakby co.
No jest to typ, bo się spleszuje.
Nie ma.
Jest to typ, bo się sobie spleszuje.
Nie moja wina, jakbyś umarł w locie.
O, damn. Damn, that was minigun.
A, to jest ten minigun.
Przecież on jest tak tragiczny. On jest tak tragiczny.
A to nie był chyba ten, który cię zabił, bo ten, który cię zabił, lepiej ogarniał. A kurde.
Nie, ten, który mi dał plecy po prostu, a ja i tak mu dałem 100. On mi dał plecy po prostu.
Czemu ja nie poczekałem na ciebie z tymi splashami? Dziwny jestem. Dawaj. Ej, ja myślisz, że to był ten, czy nie ten, co?
No to ten był. Z tym minigun.
Bo my się wklei.
Ej, ty...
Chcesz miniguna? Tylko.
Ej, ty chcesz tego miniguna? Ty chcesz tego miniguna?
Ale on jest słaby, bo on po pierwsze mało bije, a musisz używać aż 200 amunicji na jeden magazynek.
Czy nie?
Ty to rozumiesz? To jest taki useless. Łap mini. I łap tego, medmista.
Ej, kroki, kroki, kroki!
Łap medmista.
Co ty gadasz, to jest OP!
Łap medmista tam jest. Weź sobie medmista.
Chwil. Ej, to jest OP. Gram z DMR-a.
Łap. Ej, bo ten typ chyba na nas poleciał i mamy free miejscówkę. Ta, mamy free miejscówkę. Ja mam najlepszy karabin w tym sezonie. Stary, ten karabin to jest najlepszy w sezonie.
Na Fury? Na Fury?
No, Fury jest najlepszy. Albo Hammer. Ale Hammera nigdy nie widziałem legendarnego.
O, ej!
A wiesz o tym, że tu jest double spaz?
Ranka!
Możliwy? Żeby mieć double spaza? Rank up. Będziemy mogli pójść do bunkra, bo wróciły bunkry. Ej, Fury, fioletowy chcesz? Fury.
Ej, czekaj. W gardło go bij. W gardło, w gardło.
Wiem. Leży. Chcesz Fury fioletowy? Czekaj, co on dawał?
Czekaj, co to będzie?
A to jest ten no, to jest ten nowy, to jest ten nowy.
Uuu, damn! Co to jest?
Kurde.
To jest jakieś dobre?
No on jest dobry, tylko wolno strzela. Ma nawet biorę siorby.
No to git, to będzie takim samym. Ej!
Git?
Ja to mogłem wziąć, ale okej. Ja chciałem wziąć, ale okej. Weź wziąć.
Możesz wziąć bigi, jak chcesz.
Nic. Ja potrzebuję czegoś do rotacji.
Ja mam dwa impulsy jedynie. A tutaj jest ten typ.
A myślisz, że Madbis jest OP? Myślisz, że Madbis jest OP?
No chłopie, dwa razy lepszy.
Damn! Ten rewolwer. On mówi, że ty, on jest dobry.
A też mam, ja też mam.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Szybko, szybko, szybko!
A jakie mam w ogóle mega Malowanie.
O, git.
Zacząłem.
Nie wiem, Gdzie jest bunkier?
Igiel.
Tu, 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 tu. Tam jest bunkier, polećmy tam.
No to nie dolecę. Kurde, nie wziąłem medisów, wziąłem trzy medy i biga.
Na lewo tu jest, to są typy, wklejamy się, a nie, bo tutaj się bawią autami, to ja wolę chyba nie.
Znaczy, to widziałem jednego na rotacji, możemy go złapać. Chyba, że do krzaka wszedł, coś widzę w krzaku. Ty no to chłop dead.
Polecę do niego. Nice.
O, co ja mu dałem? Ja mu dałem.
No, tam oni się wywalają, ale tutaj z całej doliny do nas strzelają. Sprawdzę, czy miał bunchpady.
30?
Plecy, auto,
Na Balenciaga 30 jak coś.
Auto. Sprawdzę, czy miał te bunchpady. Miał Fiza. Możesz go sobie wziąć i zrotujemy.
Prawie. Mega low.
Jest na Battle Royale i są lepsze fight według mnie. Bo nikt się tak nie boi wjeżdżać.
Retake.
Czekaj, rozbudujmy boksy.
Biorę medista chyba. Ja zaraz biga.
Bierz.
I co to jest za jakaś bazuka?
O, bierz to!
A nie
Chłopie! To jest Kazachstan.
<laughs> Ja nastra w turbinie samolotu.
<laughs> Ej, bo tutaj jest typ skądś. Chyba na haju.
Ja nie mam drewna w ogóle.
On jest na haju, on jest na haju. Ja się uleczę, bo.
Teraz? Oj, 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 ale.
Walnij mu rakietnicę, walnij mu rakietnicę, walnij mu rakietnicę.
I wziąłem, ale zaraz wezmę, spokojnie.
A nie wziąłeś? To ja po nią pójdę.
Ale zaraz wezmę.
Oho, ho, ho. Koleżko, masz przewalone. A nie,
On ucieka czy co on robi? On ucieka.
Czekaj.
Aha. Łaj, krak, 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 krak.
Nice. Double spray. No mówię ci, że ten karabin twój jest OP. Jak on? A, bo on ma double jumpa, ten medalion. To dlatego on tak nam szybko ucieka. Ja też będę miał double jumpa. W krzaku kampi. Nie, free jest. Gdzie on?
Ej, masz coś do tego? Do shielda? A nie, bo my się sami healujemy, nie wiem czemu. A jednak już nie? Ale healowaliśmy się sami przez chwilę.
Jak wychodzimy ze strefy, to chyba jest heal. Nie wiem, nie czaję tego. Chodź, chodź na Fiza.
Jezu, jestem.
To cię do fulla uleczy.
Czekaj. Ale jeszcze full.
Ale chodzi o to, że.
Prawie.
Ej, jadą.
Auto.
Ej, to jest normalnie ten. Battle bus. Dead, wysiadaj. Następni. Help.
Ej, Melo.
Ej, bo oni się bawią, a oni mają 0 HP na tym aucie.
75, 75.
Dead.
Dead, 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 dead. Dead, dead.
Nice. Czekaj, bo muszę zreloadować sobie Kazachstan.
O, damn! Ale dostał.
Następny tam, następny tam. Walę Fiza szybko i tam lecę. Pod nami, Pod nami jest body.
Gdzie jest to body?
Się ukrył. Tak on się ukrył. Uuu. Mamy S-kę.
Co tu zlatuje?
Mamy rangę S.
Damn!
Co masz? Bo z S plus zawsze leci jakiś stary mityk. Kazachstan mamy. Flargan. Bierz Kazachstan.
Czekaj. Dobra, wyrzucę tego Madmista, biorę Kazachstan.
Git. Ej, on, jak przytrzymasz prawy, to masz namierzający. Dawaj z powietrza im walimy.
Co on robi? Co on robił?
A, strzelaj do tego. O, to się skończyło. Wybuchnie. Idź do niego, bo może uciec. Battle Busa już nie ma.
I tu. To jest jakieś auto, co?
Ej, bo on jest w środku tego.
Co ci ludzie robią?
On jest w środku tego robaka. A, bo tu jest typ. Dzięki. Mam nowego Fiza. Skończę tego i lecimy. Na rotacji. Ja mam impulsa, spróbuję nas wybić. Raz, dwa, trzy.
Ja mam spada jak ktoś. Oj.
A co, chodź bouncepadem.
To mnie
No ale to zrotujemy. Musimy zrotować.
A ty zastakowałeś te jego bouncepady?
Ja nie mam bouncepadów. Ja miałem impulsy.
Aha, to ktoś zastakował.
A, bo ty masz bouncepady. Ja nie mam.
Mam jednego tylko. Ale ktoś zastakował.
Chodź się skillujemy i przy okazji zrotujemy.
Ej, dobra, mam maca.
A ja się czuję na zwykłym battlu, lepiej mi się gra niż na rankedach.
Ja no zużyłem bouncepada, no nie wiem, no to jest takie zepsute.
Ale te boss, no właśnie, bo on się pojawia ostatnio pod mostem, bo one są zgliczowane. Te mosty. Bo patrz, że walisz sobie Bouncepada?
Co to jest jakaś lampa? To wygląda trochę jak raft. To wygląda jak raft trochę.
O czym mówisz? Ej!
O, Nie, o tym.
Reboot!
Już chciałam oznaczyć jak w Valorancie.
23, 23, chodź. Weź do nich rotuj.
Ja. Nie.
A bo ty nie masz bouncepadów.
No.
Czekaj, tu jest chłop. Leci Kazachstan. Ucieka.
Ej, to tylko lewy trzeba przytrzymać?
Jak przytrzymasz prawy, to możesz tym namierzać. I normalnie ci kieruje, jak myszką. Ej, on ma typa.
A ten jeden słaby poleciał. Mamy jakiegoś typa na sobie.
Damn! Damn, co on mi dał? Nie mogę budować. Megaloa ma. Ma megaloa.
Czekaj.
Nie wiem, co on mi dał. Megaloa ma. On się healuje, healuje się. Damn, co brat mi dał? Ja chciałem już, znaczy, tamten się na mnie healuje. Jezu, co ja robię?
Co to? A słaba jest ta nowa pompa.
Go nie ma w tym krzaku.
A to gdzie on jest? Skąd on do mnie strzelał?
No z takiego mojego. On się tam skręcił boksa.
Nie wiem, czy cię ten zrebootuję. Ile strefa bije? Jeden. Tak?
No jeden. Dobra. To on ma megaloa. Miał przynajmniej, ale się.
Bro,
On jest mega słaby. On mi na twarz po prostu wleciał. Nice, nice try.
Ajaj, dobra. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek się podobał, więc to peace.
Dostałeś?